Wrzesień w serialu Miłość i nadzieja oznacza wielkie emocje. Wiele się wydarzy. Jak pozytywny wynik testu ciążowego wpłynie na Kuzeya, Handan i Elif? Co zrobi prawnik, gdy młoda stażystka wyzna prawdę? Jak Zeynep zareaguje na słowa Bulenta? Zobaczcie streszczenia wrześniowych odcinków tureckiej telenoweli Aşk ve Umut. Serial Miłość i nadzieja szybko zgromadził w Polsce liczną widownię, która z wypiekami wyczekuje kolejnych odcinków. Co z kiełkującym uczuciem między Elif a Kuzeyem, który właśnie dla świętego spokoju oświadczył się Handan? Do czego posunie się zaborcza narzeczona prawnika? Czy Zeynep dowie się, kim jest jej prawdziwy ojciec? Co z jej relacją z Ege, o którego zazdrosna jest Meli? Wrześniowe odcinki to gwarancja gorącej jesieni. Pocałunki Kuzeya i Elif, pozytywny wynik testu ciążowego i machlojki Suata, w których aktywnie pomagać mu będzie Handan, to zaledwie czubek góry lodowej. U Zeynep radość, szok i niedowierzanie będą stale się mieszać. Choć ze strony Ege usłyszy najsłodsze słowa, zupełnie inaczej będzie z Meli, która otwarcie wypowie jej wojnę. Zobaczcie, co się wydarzy we wrześniu w serialu Miłość i nadzieja. W galerii znajdziecie streszczenia odcinków.